Wracając z odbioru jedzenia, tak sobie pomyślałem, że porozmawiam do was o dobrych pomysłach. Siemano, witam na spacerze. Sobie tylko... ustawimy sobie inaczej kamerę. Słuchajcie, tą trasę znacie, przechodziliśmy ją razem wielokrotnie. Wracam z Afterfita z jedzonkiem na dzisiaj. I tak sobie właśnie pomyślałem, że mówiłem wam wielokrotnie, że oszczędzanie jedzenia jest dobre. Okazuje się, że nie tylko ja mam dobre pomysły, ale także kilka innych osób bardziej znanych ode mnie. Już tłumaczę, o co chodzi. Słuchajcie, dzisiaj przeczytałem sobie, że wielmożnie panujący nam minister edukacji Przemysław Czarnek stwierdził, że inflacja i drożyzna nie są problemem, bo no po prostu można jeść mniej i taniej. A tak samo na wakacje można pojechać do znajomych, a nie rozbijać się po hotelach. No to sami przyznacie, to mądry człowiek. Wcześniej było inny wielmożnie panujący nam prezydent Andrzej Duda stwierdził, że żeby być pozytywnym i zacisnąć pasa, no bo jest inflacja, ale to minie. Kurde, to też jest bardzo mądra rada. A w międzyczasie trzeci, trochę mniej wielmożnie, ale również panujący nam, premier Morawiecki stwierdził, że kurde, no jakby był jakiś problem z gazem, to na jesień najlepiej sobie ocieplić chałupę. Widzicie, jak to przemawia mądrość. I ja mam teraz do was pytanie. Nie chcę tutaj używać słów niecenzuralnych, ale dlaczego rządzą nami ludzie oderwani od rzeczywistości? Naprawdę zamiast zrobić coś z inflacją, nie mówcie mi, że się nie da. Da się. Na początku, po 89 U nas też była inflacja kurewsko wysoka i została zredukowana. Da się, da się. Są metody na to. Nie mówcie, że się nie da. Tylko dlaczego ktoś mówi mi, że z racji tego, że on spieprzył sprawę, to teraz ja mam sobie czegoś odmawiać i czekać na co, że Matka Boska zejdzie i naprawi to wszystko, że Jezus pobłogosławi państwo, czy że Bóg zrobi cud i nagle to wszystko zniknie. Totalnie tego nie rozumiem. To jest tak, że na konkretnych stanowiskach, czy to w państwie, czy to gdziekolwiek, powinny być osoby kompetentne, a w dzisiejszym układzie są idioci. I z całą świadomością to mówię. I co teraz? Gdzie zaczniemy szukać tych pieniędzy? Już po prostu jest zabierane absolutnie wszystko i wszystkim. No, oczywiście chyba, że ma się dziecko i jest się osobą niepracującą. To wtedy akurat w tym kraju żyje się całkiem nieźle. Na pewno czytaliście nie jeden, nie dwa przykłady tego, jak po prostu cała ta patologia śmieje się z tego, że my pracujemy na nich. Oczywiście znaczna część z tego to też są trolle, które wymyślają tą historię, ale niestety jest również bardzo dużo prawdy w tym. Więc powiedzcie mi, kto stosuje się do genialnych rad ministra edukacji, premiera i prezydenta? Kto zaciska pasa? A, że nie pamiętam, jeszcze był jakiś wcześniej, co mówił, że jest szczaw w rowach, więc ludzie nie mogą chodzić głodni. To nie pamiętam, który to był, ale też genialne określenie. Ja ostatnio patrzyłem w rowie, kurde, no szczawiu nie ma, pewnie ktoś skorzystał z tej genialnej rady i w końcu go zerwał stamtąd. Co teoretycznie, co to kradzież jest? Chyba nie. No nie wiem. Jak idzie się na grzyby w lesie, to też się nie kradnie. W każdym razie, jeszcze raz. Kto korzysta z tych genialnych rad? Kto... No po prostu. Powiedzcie mi. Może wy korzystacie, może ja coś pomijam, może ja czegoś nie rozumiem. A jak czegoś nie rozumiem, to weźcie mi to kurde wytłumaczcie, bo ja bym bardzo chciał rozumieć. Gdzie jest ta mądrość? Dlaczego ci ludzie nadal rządzą tym krajem? Kto wpadł na ten pomysł, żeby oddać im decyzyjność, co się dzieje z nami i naszą przyszłością? Ludziom, którzy są tak oderwani od rzeczywistości, że równie dobrze mogliby żyć w innej.
Dobra. Nic więcej wam nie mam dzisiaj do powiedzenia. Możecie sobie zobaczyć Atri, możecie sobie zobaczyć Akera i jutro będziecie mogli sobie zobaczyć Deathmarka. Rozwiązywanie pierwszej sprawy. Zobaczymy, może nawet zrobię ją w całości. Nie wiem, ile ona będzie trwała. W każdym razie, jeżeli nie, no to podzielimy sobie ją na kilka odcinków. Zatem <laughs> to tyle ode mnie w ten smutny, głodowy czwartek wypełniony bardzo dobrymi radami. Do następnego.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.